Witam was serdecznie. Jeżeli odpaliłeś ten film, to zakładam, że już obejrzałeś Thunderbolts, a jeżeli nie, to musisz go wyłączyć, bo ten film to jeden wielki spoiler. Dzisiaj zrobimy sobie skrót Thunderboltsów, powiem wam, co ja uważam o tym filmie oraz jak wyglądała grupa Thunderboltsów w komiksach. Thunderbolts to film oparty na komiksach o takiej samej nazwie, które zostały stworzone przez Kurta Buśka i Marka Bagleya, którzy są bardzo znani w komiksowym świecie. Jest to grupa antybohaterów, którzy próbują zaistnieć jako bohaterowie. W rolach głównych występują Florence Pugh jako Jelena, czyli siostra Czarnej Wdowy, szkolona w Czerwonej Sali, Sebastian Stan jako Bucky, czyli Zimowy Żołnierz, dawniej zabójca Hydry i przyjaciel Steve'a Rogersa, David Harbour jako Red Guardian, który stanowi rosyjski odpowiednik Kapitana Ameryki, Julia Louis-Dreyfus jako Valentina Allegra de Fontaine, czyli dyrektor CIA, Jack Russell, który wcielił się w Johna Walkera, początkowo trenowany przez rząd jako następca Kapitana Ameryki, ale później odebrano mu ten tytuł i stał się US Agentem. Olga Kurylenko, czyli Taskmaster, która naśladuje ruchy przeciwnika, ale jej rola w tym filmie jest bardzo krótka. Hannah John Kamen jako Ghost, która przez krótki czas może przenikać przez ściany i tym podobne. I oczywiście Lewis Pullman jako nasz Bob, Sentry i Void, który ma zaburzenia i w filmie widzimy jego alter ego. A teraz przejdźmy do skrótu fabuły filmu. Oczywiście nie będę szczegółowo omawiał każdej sceny, tylko te ważniejsze rzeczy. Dyrektorka CIA Valentina Allegra de Fontaine w sądzie dowiaduje się, że w jej sprawie będzie dochodzenie z powodu nielegalnych operacji. Valentina, żeby zatuszować wszystkie dokumenty, wysyła swoich agentów Jelenę Belową, Johna Walkera, Taskmastera i Ghosta na tajną misję do jej, tak jak to powiedziała, podziemnej twierdzy. Kiedy już się tam zebrali i chcieli się powybijać, okazało się, że to pułapka, żeby ich wyeliminować. Kiedy ze sobą walczyli, Ghost zabiła Taskmastera. Nagle wyłania się tajemniczy mężczyzna w piżamie o imieniu Bob. Jak już wszyscy wiemy, to Sentry, który jest wynikiem eksperymentów Valentiny i posiada nadludzkie moce. A ta jego moc jest porównywalna z milionem eksplodujących słońc. Antybohaterowie, żeby nie zostać zabici, musieli ze sobą współpracować, aby uciec. Kiedy udało im się dotrzeć na górę i wyjść z budynku, Bob poświęcił się i wtedy odkrył swoje moce. Przeżył ostrzał żołnierzy, wzbił się w powietrze, a kiedy spadł, wytworzył wielki wybuch i dalej grupa musiała uciekać na nogach. Kiedy już nastał dzień, zauważyli, że jedzie do nich Red Guardian swoją taksówką, który odwożąc Valentinę dowiedział się, że kazała ona zabić Jelenę. Uratował resztę, a kiedy uciekali, zaatakował ich oddział żołnierzy, których pokonał Bucky, który wysadził też taksówkę i ich schwytał. Miał on ich aresztować po to, by zeznali oni w sądzie przeciw Valentinie, ale kiedy dowiedział się o jej eksperymentach, to zmienił zdanie i razem stworzyli grupę, której Red Guardian dał nazwę po klubie piłkarskim z dzieciństwa Jeleny, czyli Thunderbolts. Razem udali się do wieży Avengers, która teoretycznie już nią nie jest, bo kupiła ją Valentina i zmieniła jej nazwę na Watchtower. Tam odkrywają, że De Fontaine zmieniła Roberta Reynoldsa w Sentriego. Bob z totalną łatwością i w efektywny sposób pokazuje swoje moce i ich pokonuje. Po tym zaczął wypominać Valentinie, że niby czemu ma się jej słuchać, Skoro jest Bogiem i jak to ona sama powiedziała, jest on lepszy niż wszyscy Avengersi razem wzięci. Kiedy miał ją wykończyć, asystentka Valentiny aktywowała przełącznik, który niestety uwolnił drugie oblicze Sentriego, czyli otchłań, i zaczął on pochłaniać cały Nowy Jork. Jelena sama weszła w ten wymiar, by dotrzeć do świadomości Boba. Tam dowiaduje się o jego traumach i lękach. Dołączyli do niej pozostali członkowie Thunderbolts, którzy pomogli jej i Bobowi pokonać Voida i przywrócić światło w mieście. Po tych wydarzeniach Thunderboltsi zobaczyli Valentinę, za którą od razu ruszyli, a ona wyszła przed prasę i zmanipulowała publicznością, przedstawiając Thunderboltsów jako nowych Avengersów. W scenie po napisach nowi Avengersi dostają sygnał z kosmosu. Po zobaczeniu obrazu ukazuje nam się statek kosmiczny z logiem 4, co zapowiada nam Fantastyczną Czwórkę. A teraz co ja sądzę o tym filmie. Thunderboltsi to całkowicie odmienny film od reszty uniwersum Marvela. Dostaliśmy niezły balans między akcją i humorem, ale nie zabrakło właśnie tego pokazania słabszych stron bohaterów, czyli właśnie tego, że Jelena ciągle jest smutna po stracie siostry, czy po prostu to, że robiła to, co robiła, albo Walker, który stracił żonę i dziecko. I właśnie ta mroczność tego filmu, czyli cały Bob i jego historia i przedstawienie Voida. Największym zaskoczeniem była końcówka filmu, gdzie bohaterowie stają się New Avengers, a jeszcze większym scena po napisach, gdzie mają oni własną siedzibę i faktycznie stali się tymi bohaterami, którzy wreszcie ratują ludzi. No i oczywiście najważniejsze, czyli scena, przez którą dosłownie miałem ciarki. Statek Fantastycznej Czwórki. I moim zdaniem to trochę zdradza nam już film Fantastyczna Czwórka, pierwsze kroki. W zwiastunie Fantastic Four widzimy, że na ziemię przez błąd Reeda Richardsa przychodzi Galactus. I wydaje mi się, że być może Fantastyczna Czwórka z tamtego wymiaru nie dała sobie z nim rady i uciekła do tego. No ale na rozwiązanie tej teorii przyjdzie nam poczekać do lipca. Podsumowując, Thunderboltsi to naprawdę świetny film, godny polecenia. Jeśli chodzi o komiksy, to bohaterowie wchodzący w skład Thunderboltsów bardzo często się zmieniali. W pierwszej historii Kurta Buśka byli to Baron Zemo, Songbird, Goliath, Beetle, Moonstone i Techno. Później na przykład w Thunderboltsach, gdzie rządy sprawował Norman Osborn w czasach Dark Reign, byli to właśnie Green Goblin, Bullseye, Venom, Moonstone, Penance i Swordsman. Oczywiście grup było o wiele więcej. Jeśli chodzi o Avengersów, to właśnie komiksy z lat 2000. Ostatnio właśnie nagrywałem wam odcinek o tym, jak upadło Avengers i właśnie po nich powstali New Avengers, w których skład wchodził m.in. Spiderman czy Luke Cage. Tutaj mamy odmienną sytuację. Dzięki wielkie za oglądanie i oczywiście dajcie znać, co wy uważacie o tym filmie.